Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych.
Witamy serdecznie. Chcieliśmy zaprezentować dzisiaj kolegom hodowcom trzy samczyki. Oryginał od Tadeusza Pałki. No widzimy śnieg, śnieg, zima, ale na chwilę tak przyjechałem, bośmy docinali, docinali skrzynki, bo są tam do wysyłki gołąbki do dwóch hodowców, także przyjechałem zabrać te ptaki.
Tak, teraz przedstawimy Tadeusza oryginalnego gołąbka siedemset sześćdziesiąt trzy.
Tak, o numerze
Nie muszę patrzeć na obrączkę, no ale jest trochę przybrodzona.
pokażemy.
E, widać.
siedemset sześćdziesiąt trzy.
Mogę powiedzieć, że to jest naprawdę kapitalny samiec. To jest wnuk trzynaście sześćdziesiąt. W dwa tysiące dziewiętnastym roku kończyłem lotowanie i ten po tym samcu kolega może więcej dopowie, bo to widział.
Tak. No, gołąb był po tym samcu, yy, żebym teraz, bo nie wiem, mogę skłamać. Drugi,
Nie, trzeci, czwarty i dwudziesty siódmy.
trzeci, czwarty i trzeci, czwarty, dwudziesty siódmy, tak. Yy, z tym wynikiem yy, był ciężki sezon wtedy, z tym wynikiem yy, w kategorii A by był bodajże najlepszym gołębiem okręgu.
Podejrzewam, że tak, jakby poszedł na wystawę, jakby poszedł na wystawę, to raczej podejrzewam, że tak.
Raczej, raczej był. Kolega Grzegorz kończył lotowanie i te wszystkie lotniki sprzedawał. No to jest wszystko do sprawdzenia, nie? Bo tam ktoś mówi, że on nie lotuje, no może nie lotuje teraz, ale lotował.
Tak.
No i sprzedał tego gołębia.
Mogę powiedzieć za śmieszne pieniądze. Wiem, że hodowca wziął nazwisko, mogę powiedzieć Piątek, a imiona dalej nie będę mówił. Mało co istotne, zabrał hodowca.
No, ale co, co jeszcze, co jeszcze chciałem powiedzieć, że ten syn tego gołąbka by był trzy razy pierwszy.
Oczywiście.
Tylko że, że po prostu no tak wyszło, że on ten gołąb w ogóle nie wchodził, bo był przestraszony przez jastrzębie, nie?
Tu nie wchodzi do gołębnika. On w ogóle nie wchodził do gołębnika, zero wchodzenia do gołębnika, siedział na, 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 na wylocie i siedział na dachu i, i nic, i nic, kompletnie nic. On by był trzy razy takie lokaty, takie lokaty, no myślę, że naprawdę kapitalny samiec, oryginalny.
A mimo tego zajął takie trzy pozycje. A z czym on był sparowany wtedy?
Z Rafała Paconia samicą osiemdziesiątka, końcówka osiemdziesiątka.
Tak, no i jeszcze chciałem powiedzieć, że po tej samej parze na wspólnym gołębniku latał, nie? Gołąb.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Na Kosakowie.
Na Kosakowie po tym gołębiu właśnie też latał gołębi bardzo dobrze.
Pokażemy rodowód. To jest gołąb z osiemnastego roku.
Siedem.
Z jednej strony wnuk trzynaście sześćdziesiąt, z drugiej strony wnuk dwieście dwadzieścia osiem. dwieście dwadzieścia osiem był synem szesnaście osiemdziesiąt dwa, szesnaście osiemdziesiąt dwa to jest brat trzynaście sześćdziesiąt, jak ktoś nie wie. No i tu też występuje generał. No fajnie to wtedy poleciało.
Bardzo ładnie leciało. On był zaszykowany.
E, nakrapiany samczyk był.
Nakarmiany był w matce.
Sam, ma, matka była nakrapiana.
Dokładnie tak. Rafała Pasonia, Rafała Pasonia samica.
E, on był, on sam jest niebieski, nakrapiany samica, wyszedł samczyk nakrapiany.
Tak, śliczny samiec.
I, ale był jeszcze jeden, nie? Tylko go jaszcząb złapał.
Za, na przedostatnim locie go dygnął jaszcząb, przy oblocie dygnął go jaszcząb i było po samczyku.
No.
Podobno identyko jak, jak to.
Tak.
Praktycznie ten gołąbek nic nie robił, ale, ale równo leciał i na pewno za...
Ej. A to jest ta osiemdziesiątka, co była z tym samcem?
Którym? Nie, nie.
Od Merusza? Nie, to nie, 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 nie.
Nie, to jest inna, to tam czasami to z, z tego, z Faraona i tam to, no to, a to, to jest bardzo szybki gołębi, dobrze kojarzę.
No. Tak.
To jest bardzo szybki z Rafała gołębi był, była samica.
Także można sprawdzić, yy, jak kłamiemy, no to można sprawdzić, gołąb by był, gołąb by był najlepszym lotnikiem okręgu.
Wszystko można, wszystko można sprawdzić. W dwa tysiące dziewiętnastym roku możecie hodowcy, możecie hodowcy sobie sprawdzić.
A był sprzedany. No był, był sprzedany.
I właśnie po tym samczyku to był kapitalny, kapitalny młody. Miał bardzo specyficzny, tego, mogę powiedzieć, że normalnie było odróżnianie od całego stada, że ten gołąb się wyróżniał.
Zresztą,
Siedział normalnie w półeczce i, i ja to obserwowałem i wiedziałem, że z tego ptaszka coś będzie, bo całkiem inaczej się zachowywał niż inne gołębie.
zresztą Grzegorz, mhm.
Naprawdę.
Tak.
No to zaraz widać, nie?
No i wtedy gołębie ci leciały i w ogóle nie dbałeś, no.
No nie dbałem, no nic nie robiłem, no i gołębie same, same gołębie lecą.
Tam bo nic nie robiłeś. No boż ty już wiedziałeś, że będziesz tak kończył, to
Wiedziałem, że to będę kończył i tak, także
nic nie robiąc, gołębie jeszcze leciały, no.
jeszcze leciały. Praktycznie mają coś w sobie w genach.
Ale, ale były, były krzyżowane gołębki, bo tam kolega Grzegorz miał ode mnie pożyczone, od Rafała Pasonia, coś tam by się wymieniali. I były, były krzyżowane na Rafała Pasonia te ptaki, nie?
Dokładnie tak, teraz samca pokażemy o numerze siedemdziesiąt pięćdziesiąt.
Następny samiec. siedemdziesiąt pięćdziesiąt superlotnik. Dał yy, mistrza okręgu Tadeusza, Tadeuszowi Pałce.
Gołąbek ślicznie wypierzony, praktycznie
W drużynie kategorii B.
pięknie zadbane.
Brał udział, kupiony w dwa tysiące osiemnastym roku. Już był przedstawiony na jednym filmie, na razie jeszcze nie poszedł, bo nie wiem, hodowcy myślą, że może to jest za drogo, no nie wiem.
Parę złotych, no ale myślę, że za tego gołębia parę złotych to nie, to nie jest drogo, także
Nie no, jak Grzegorz mi powiedział, ile za niego chce, no to no to według, według tam tych gołębi, co widziałem na aukcji, tam ktoś tam wystawiał, nie teraz, ale wcześniej, no to, to tam jest, to tam takiego gołębia nawet nie miał, nie?
śmieszne pieniądze.
I tu jest, i tutaj jest lotnik, to jest gołąb lotowany, lotowany i robił bardzo dobre wyniki w kategorii B.
Tak. Dokładnie tak.
Tadziu Pałka wtedy był mistrzem okręgu. No i w kategorii A nie był tak, no tam był tam czterdziesty któryś czy wtedy w tym roku. Pokażemy rodowód. Wnuk trzynaście sześćdziesiąt, wnuk starej szpaki, od góry e, Sprangę, w, ojciec to wnuk dwieście sześćdziesiąt jeden, Prangę, dziesięć razy pierwszy konkurs. Także no coś, coś wartościowego, nie tylko z papieru, bo i gołąb lotowany.
Dokładnie tak.
Bo tam ludzie wypisują, że <clears throat> ludzie...
No to jest naprawdę następny gołąb Tadeusza Pałki, oryginalny o numerze obrączki dziewięćdziesiąt osiem, ale sprawdzimy.
Tak.
sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem, niebieski samczyk, dziewięć, tak.
sześćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem. No też super gołąb, można powiedzieć. Eee, już pokażę rodowód. Eee, babcia tego ptaka to dwieście dwadzieścia dziewięć, siostra dwieście dwadzieścia osiem. Tutaj jest on zarazem wnukiem pięćdziesiąt jeden zero jeden.
Także, także super, trzy samczyki są do nabycia. Jak będzie jeden hodowca i nabędzie, to, to ja już Grzegorzowi naprawdę mu powiem, daj dobrą cenę, bo ja non stop tu muszę... <clears throat> Tam, tak dzisiaj przyjechałem po gołębie, bo jutro znowu ma dużo grzybów, także tam będziemy te gołąbki wysyłać, ale, ale jakby ktoś te trzy samczyki chciał nabyć, no to jedna cena będzie.
Dokładnie tak.
Będzie dobra cena. No pojedynczo to tam, no mówię, te, te gołębie zasługują tutaj. Bardziej tu się super ten siedemdziesiąt pięćdziesiąt sprawdził, bo na W G latały wnuki, prawnuki. Już tu nie chcę mówić, bo to nawet no, miejscowy hodowca miał, miał tutaj z tego gołębia. I nie będę tam mówił nazwiskami, bo może sobie w ogóle tego nie życzyć. Bo może mówi, że mu od kogoś innego lecą. To jest jego sprawa. Tutaj siedemset sześćdziesiąt trzy tak samo leciały gołębie. I po dziewięćdziesiąt osiem też leciały. dziewięćdziesiąt osiem był często, chyba dwa lata był sparowany z wnuczką olimpijczyka. Z taką brudną.
Tak.
Także, także ja miałem, no ale ja miałem w dziewiętnastym roku, tam też tam byłem trzeci czy piąty, czy tam który, yy, na, na młode.
dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery samica. No.
Trzeci byłem w kategorii A. Tutaj w oddziale. W oddziale nawet byłem trzeci, trzeci w oddziale, czy trzeci w sekcji, czy w oddziale, już teraz nie pamiętam. Ale chyba nawet pucharu mi za to nie dali, nie? No, ale dobra jest tam, niech sobie ten puchar schowają, tam to sam mogę kupić. No ta, ta, takie u nas jest lotowanie, że ani dyplomu, ani, ani pucharu człowiek nie dostanie, także nie wiem, czy tak jest w innych oddziałach, ale nie będę się wypowiadał. E, także miesza z tym, tam nie będę tu o dziada, dziada gadał, tylko tu po, polecam, polecam e, trzy gołębie, samczyki.
Się mówi prawdę, to co jest, także samczyki, nie? Tak. Piękny samiec, nie? No się wyrywają śliskie gołębie.
Także już, już, już mogą zmienić właściciela.
Wykarmione super.
Tutaj w sumie jeden gołąb, ten siedemdziesiąt pięćdziesiąt był e, zamówiony, ale no hodowca po tygodniu e, raczej odmówił.
Odmówił i od...
No powiedział, że weźmie tam za dwa tygodnie, nie? Ale jak się sprzeda, to się sprzeda, nie?
Tak.
Także no tutaj jak ktoś weźmie tego siedemdziesiąt pięćdziesiąt, to weźmie, jak go nie weźmie, no to ten hodowca weźmie, no ale nie jesteśmy tego pewni. Także też go pokazaliśmy, nie? Także trzy samczyki są.
Także będziemy kończyć. Zimno, zimno się robi, ciemno się robi i szybko.
Będziemy kończyć, bo tak.
I także pozdrawiamy hodowców, hodowczynie.
No śnieg leży, widzimy.
Miłych, miłych wystaw, miłych wystaw życzę hodowcom.
Tak.
Także teraz wystawy wam się zaczną. Myślę, że tam pozytywnie wam się wszystko uda, także Pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowczyni jeszcze raz.
My już nie musimy się tym martwić żadnymi wystawami, zebraniami. Mamy spokój święty.
Dokładnie tak. Święty spokój, nie?
Nie trzeba się kłócić już.
Co na niektórych osób w ogóle nie muszę patrzeć, jestem bardzo szczęśliwy.
Oczywiście.
Jestem bardzo szczęśliwy, że na niektórych osób mogę nie patrzeć. Także pozdrawiam, pozdrawiam.
Nie będziemy tego tematu rozpowiadać dalej, bo mówię, tu by człowiek,
Szkoda, szkoda się w ogóle się denerwować, także...
tu by człowiek mógł godzinami mówić, a tak by nikt w Polsce nie uwierzył.
A po co to? Dokładnie.
Także kończymy tym miłym akcentem. Wszystkiego dobrego. No, miłego jeszcze wieczoru w niedzielę. Także już musimy zakończać, no bo już, już przychodzi po mnie, także musimy jechać.
Pozdrawiamy. Pies nadchodzi.
Także Aaron, już jedziemy, tak?
No, już piesek przychodzi, także...
Już jedziemy, no, już jedziemy do domu.
Także pozdrawiamy hodowców, hodowczynie. Jeszcze raz pozdrawiam.
Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.
Tak.
Dobry lot.